Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Jest bardzo wcześnie rano, około 5, 5:38 i lecimy na Shinkansena, bo sytuacja wygląda tak, że jedziemy teraz z Tokio do Osaki.
Jadę z Kyoto do Nary, jadę z Kyoto do Tokio, ona ma oksy Prady.
W ogóle to skąd ta Osaka? Karolina zadbała o to, żebyśmy mieli Tokio praktycznie, znaczy, przepraszam, Japonię jak najbardziej obcykaną. No to zobaczymy nie tylko Tokio, zobaczymy Osakę, Narę i Kyoto. Także nie mówcie, że się nie da, bo wszystko się da. Do Shinkansena trzeba kupić sobie bento boxa. Spróbujemy tego. No i jesteśmy w Osace, dojechaliśmy Shinkansenem. Karolina postanowiła sama nagrać rzeczy związane z bento. Parę ujęć, bo niestety z mojej winy zostaliśmy rozdzieleni i nie siedzieliśmy obok siebie i niestety nie udało nam się nagrać wszystkiego tak, jak planowaliśmy. Ale sądzę, że to, co Karolina zrobiła, perfekcyjnie nam wystarczy i będziecie mogli zobaczyć, jak to jest otworzyć bento sobie w Shinkansenie japońskim. Także
Czy nie byle jakie, bo samo podgrzewające się bento.
śmierdzi butami?
Nie powiedział, że śmierdzi fatalnie.
A, śmierdzi fatalnie. Niniejszym jesteśmy w Osace. Udało się. Jest gorąco. Karolina mnie ostrzegała, że dzisiaj będzie grubo, będzie dzisiaj 34 stopnie, ale mówić, że będzie grubo, a poczuć to na własnej skórze, to dwie różne rzeczy totalnie.
Ale chyba... Zresztą 34 stopnie w Polsce, a 34 stopnie w Japonii to są dwie różne temperatury, bo tutaj jest tak duszno, parno, wilgotno.
No ale trudno, taki mamy klimat, no co poradzimy.
No, tylko 377 jenów, 408 z tym, z podatkiem. I się nie przyjedzą, bo są różne smaki. Sztos.
Bierzemy, tak?
Tak, i jeszcze, tak.
Chcemy je spróbować, rozumiem. Dobrze, spróbujemy.
Tutaj jest filtr UV. To jest chyba w sprayu właśnie. Potem chyba też sobie kupimy, wiesz.
Ty?
No my.
A my?
Będzie nami machał w mieszkanku.
Dobrze. O, zobacz, są tu takie klapki, co tak ludzie robią.
Tak.
Czeka na kolejnym piętrze. Jakie różności, jakie niespodzianki, jakie przygody.
Akurat widzę, że jest niespodzianka, ale to nie jest content dla naszych widzów.
Coś w tym jest. Jak się czujesz, Karolina?
Nogi mnie bolą.
Lepiej nie mówić.
A to dopiero czwarty dzień.
No. Karolina wygląda jak prawdziwy turysta. Odbiegnę, żeby ją pokazać w pełnej okazałości. Nerka, plecak.
Aparat.
Wszystko jest.
I zakupy też.
Brakuje tylko siatki z Biedronki.
I chęci do życia.
Boxing. Karolina kupiła takie chusteczki, które mają cię chłodzić.
O Jezu, jak dobrze.
Tak? O kurde, faktycznie zimne. Nieźle.
Uuu.
A.
Fajne, nie?
No niezłe, niezłe. Wyglądają jak tacy bezdomni, którzy się myją. No je, czuć chłodek. Czuć chłodek, faktycznie.
Czuję takie orzeźwienie.
Ale to działa na chwilę.
Nie, ja dalej czuję, że mnie chłodzi. Też się czujesz troszkę lepiej?
Kark mi piecze troszeczkę.
A nie...
Nie, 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 nie. Dobra.
Bardzo dobre. Ma w sobie bardzo morski smak, bo oprócz tego, że w środku są owoce morza, ośmiornice, to jeszcze na zewnątrz są takie suszone owoce morza, to takie ścinki, bo ośmiornica. Polane wszystko takim,
Japońskim majonezem.
tak, japońskim majonezem, jeszcze taką glazurą, takim słodkim sosem.
W ogóle fajne jest to, że widać faktycznie, że te wiórki tak, one pod wpływem ciepła tak falują.
Takim ciemnym.
Będę mógł pogadać o pierdołach, bo będzie mniej osób wokół. Ale na przykład byliśmy w McDonaldzie. Zamówiliśmy trzy rzeczy. Jedna rzecz to był burger z kurczakiem w sosie teriyaki. Bardzo dobry. Druga rzecz to była coś takiego, powiedzmy taka limitowana nowość, bo to było taki jakby napój hawajski z bitą śmietaną. To Karolina sobie zamówiła.
Że nie hawajski, to było Okinawa.
Aha.
I to, moi drodzy, smakowało, jakbyście mieli taką sodę o takim chemicznym smaku, trochę jak nasza lemoniada. To było niebieskie i to było przykryte lodami, a które jak się roztapiały, smakowały trochę jak bita śmietana.
No i też Karolina zamówiła, powiedziała, że chce burgera
To było
z shrimpy, to są, Boże, krewetki.
krewetki, ale to było z czosnkiem i z krewetkami. I
I to było tak straszne.
ogólnie to jak szliśmy sobie tam po uliczce, to stwierdziliśmy, że Osaka strasznie śmierdzi. I potem ja wzięłam tego burgera z tym czosnkiem i z tymi krewetkami do ust i to była kwintesencja tego smrodu.
Ale lepiej, bo ja mówię, nie no to nie może być aż tak paskudne. I mówię sobie, dobra, spróbuję se, nie? Jakby wezmę se dziaba. Przeżyję. No nie, nie przeżyłem. Cały burger poszedł do kosza. To było straszne. A najgorsze było to, jak mi został ten posmak w ustach. Miałem takie... Kto to wymyślił?
Fuck. Bym poszukała takiego maszyny z tymi kulkami.
No. Z czym?
Z kulką! Tam na pewno wylosujesz.
A, coś tam, no tam powinno stamtąd coś Chociaż z moim szczęściem <laughs> wypadnie pusta kula, dokładnie.
Padnie pusta kula, myślisz?
To jest jakiś subwoofer, tutaj są jakieś książki. Oj, uwaga.
Niech to będzie ośmiornica, jesteśmy w Osace, jedliśmy żarcie z ośmiornicą, także niech to będzie ośmiornica. I uwaga, której odpina się tył, a w środku ma, uwaga, uwaga, co ona ma w środku?
Widać, że tutaj jest taki materiał i ona się po prostu, no, się odmienia.
Widzicie? I ona się zamienia.
Dobra, ale no, spoko. Uważam, że to jest śmieszne i spoko.
Fajna pamiątka z Osaki.
Poczekaj, o, poczekaj, zrobimy to tak jak teraz. Poczekaj, potrzymaj plecaczek, znaczy potrzymaj to. A ja zrobię to tak jak dziewczyny teraz robią w Japonii, widziałem, że to jest teraz... O, dobra, czekaj. O.
Ojoj. Okej. Dobra. Zobaczmy, co mamy w naszej kuli wróżbuli. Content tylko dla dorosłych. Dzieci zakryjcie, że... Mamy cyca!
Będzie wisiał obok ośmiornicy?
Mamy cyca!
To jest galeria i Karolina tutaj bardzo zależało jej, żeby przyjść, ponieważ tutaj taki sklep z rzeczami z Ghibli, mogę tak powiedzieć? A że szukamy ciągle dla Karoliny jakiejś pamiątki, także mamy nadzieję, że tutaj sprostamy jej oczekiwaniom i uda się coś znaleźć specjalnie dla niej. Uśmiech? Pięknie. Okay, one more please. Thank you. Okay. Mhm. Medium. Okay. Gigantyczny burger.
Nie wiem, jakiś taki badyl do wymieszania.
Oko sobie wybijesz. Babcia miała rację.
Dobra, ale strasznie słodkie.
Chcieliśmy wam pokazać cały proces i dostaliśmy już wszystko praktycznie gotowe. Szkoda. Majonez kocha, majonez cię nie zdradzi. Zapraszam do pałaszowania. Dobra.
Teraz jemy okonomiyaki, czyli taki omlet, który jest wylewany na taką gorącą tacę.
Okonomiyaki. To jest w cudzysłowie znane, że to nazywane pizzą japońską. No to jest się.
Czy to jest Shiba Inu?
Chyba tak.
Trzęsienie ziemi, fale tsunami. Uwaga, pies na baby jak Shiba Inu.
Dobra, niech będzie się...
To jest chyba kwas chlebowy.
O nie, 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 żadne grzechy. I teraz pokazujemy, jak są automaty. To się bierze i się... <laughs> I zrobiłaś teraz pod górkę. Teraz musi odkręcić. <laughs>
A, i sorry, ja tak spolszczona jestem.
A to musi być ten, musi być...
Mnie nauczono, że mam zgniatać butelki, żeby zajmowały mało miejsca w koszu.
Tak, ale oni się chyba tym zajmują później. I proszę bardzo. Jest nawet Coca-Cola. Coca-Cola. O, wlazło. I do tego tylko wrzucamy do recyklingu rzeczy butelki.